Magazyn e-Route to pierwszy w Polsce branżowy miesięcznik on-line poświęcony pojazdom użytkowym i transportowi. Każde wydanie e-Route to najnowsze informacje rynkowe, zagadnienia techniczne, testy pojazdów, oferty sprzedażowe i felietony, tabele i mapy dealerskie oraz oferty pracy. Samochody ciężarowe, ciągniki siodłowe, pojazdy dostawcze, naczepy, rynek finansowy, części zamienne i transport. To wszystko znajdziecie w magazynie e-Route. Jeśli jesteś menedżerem firmy transportowej, zawodowym kierowcą, mechanikiem samochodowym czy pasjonatem ciężarówek, z pewnością znajdziesz w każdym wydaniu magazynu coś dla siebie. Teraz specjalistyczne treści są dostępne 24 godziny na dobę z każdego miejsca w kraju i Europy. Co najważniejsze, trafimy do Ciebie w bezpłatnej prenumeracie na komputer stacjonarny, tablet czy smartfon. Już dziś zostań naszym prenumeratorem. Lepiej poznawaj branżę i bierz co miesiąc udział w losowaniu nagród rzeczowych. Pamiętaj, rynek, informacje, oferty. Zapraszamy na www.i-road.pl. www.i-road.pl.